Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Dzień dobry, dzień dobry, matko, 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 zgadnijcie, kto właśnie wyszedł z pracy i jest zmęczony jak piesek. Ja. Co prawda miałam tylko trzy dni w pracy, no bo wiecie, że e, mieliśmy ten poniedziałek wolny. Miałam jutro iść na overtime, ale jestem po prostu tak wyrąbana, że powiedziałam, że nie idę. Miałam, e, czasami wiecie, jak musicie pracować z osobami, które wymagają więcej e, tłumaczenia, więcej uwagi, mm, no to właśnie coś takiego teraz miałam i powiem Wam, że dosyć ciężko było. Dosyć ciężko było. E, tak mnie to wymęczyło, że nie idę na overki, nie idę na e, nadgodziny. Walić to. Dobra, jadę do Radosława, bo on dzisiaj e, zaraz będzie jechał do pracy. I zawsze jest taka, mm, takie śmiesznie, że jak ja właśnie pracuję na ranki, czyli nie mogę sobie dłużej z nim posiedzieć, nie mogę sobie dłużej posiedzieć, to on siedzi w domu, a jak ja już mam wolny drugi dzień, no to on często e, jest w pracy dłużej i tak to właśnie u nas dzisiaj będzie, ale nie szkodzi. Jadę. Mówiłam Wam, moi drodzy, że będę robiła chicken katsu, także zrobiłam chicken katsu curry with rice. Biorę się za jedzenie, film nagrywałam. Nie wiem, czy już jest, czy dopiero będzie, przypuszczam, że dopiero będzie. Bo nie chciałabym dawać więcej niż raz w tygodniu Thermomixowi filmów, także bierzemy się za jedzenie. Zobaczcie, jaką dzisiaj mamy pogodę. Taka... Dla mnie to jest jakby początek wiosny przychodził. A Radek mówi, że widać, że to jesień idzie. Czemu mówi, że widać, że to jesień?
No bo to jesień.
Przez niebo? Kolor nieba jest jeszcze cały czas taki letni.
Kolor nieba powiedziałem, że jak lato jest, ale ten, ale... Zobaczcie, jak jest zielono, a za równe osiem miesięcy będziemy mówić, patrzcie, już się pączki robią.
Zobaczymy, jak będzie, jak wrócimy z Zanzibaru. To za jakieś cztery tygodnie będzie, jak wrócimy. To zobaczymy, co to, jak to będzie wyglądało.
A może zostaniemy?
O, Aluna. <laughs>
No, no ten. Przyślemy pocztą.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along.
Zobaczcie, co mamy. Kasztanki Lunka sapie. Radzio sapie. Kasztanki. Kasztanki mi się kojarzą z moją babcią Kazią. Mojej mamy mamą, <laughs> która miała zawsze kasztany. Yy, jaki ślimak obrzydliwy. To ślimak? Która zawsze miała kasztany w domu i w łóżku miała w takiej, w takiej płóciennej, nie, w takim płóciennym rękawie i miała tam dużo kasztanów. To ponoć zdro-, bo to ponoć zdrowotne jest.
To co, zjadła? No, okej.
Mhm, ale piękne. To jest taki piękny brąz, nie, Radzio?
Tak, bardzo ładnie.
Chciałabym mieć takie oczy.
Kasztanowe?
Mhm.
Mm.
A ty nie?
Nie. Bo by nie mógł widzieć.
Szkodnik! Ty masz takie kasztankowe oczka!
Conversations in my head about where it went wrong. And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore.
All I got is this Polaroid picture of us from June twenty-fourth. It's where I kissed you for the first time, laid on your sheets. You gave me your heart and said you trusted with me, but all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention. Maybe we should have been friends. So you're someone I used to know, but
Trochę głośno, bo pralka chodzi i odkurzacz, ale zobaczcie, ile miejsca mam w pokoju, jak nie ma spania Luny, kwiatów, drugiego spania Luny. Widzisz? Ty masz dwa spania, za dużo masz, kochanie. Za dużo masz. Akurat się wietrzyło na dworze jej spania. No. Odkurzacz mi chodzi, bo miałam tutaj dużo rzeczy z innego pokoju, bo wiecie, robiłam przeprowadzkę, ale... Ale koniec końców nie skończyłam, bo przychodzi do mnie Jelonek, także wszystko wzięłam, e, wiecie, z podłogi sprzątnęłam to, co miałam i znowu przyniosłam do pokoju. Znaczy dużo ogarnęłam, ale też dużo nie zrobiłam, no i trochę mi, e, nie to, że przykro, bo dokończę to, no ale miałam nadzieję, że ogarnę, że ogarnę wszystko do końca. Także tak, taki dzień wolny dzisiaj. E, za chwileczkę postaram się dla Was złożyć tego vloga, bo mam już, e, bo mam już trochę materiału z kilku dni, także jakoś to e, razem sklecę. Mam nadzieję, że u Was wszystko, moi drodzy, w porządku. Pozdrawiam Was serdecznie, odkurzam dalej, biorę się za kawkę. Dostałam od Jelonka bardzo fajne herbaty. Zobaczcie, to herbata Buka, w ogóle jedna z moich ulubionych herbat. I tutaj mamy taką mieszankę. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć smaków. Matcha, turmeric, Revitalize, After Dinner i Nighttime. I to faktycznie są takie, widzicie, najróżniejsze herbatki. Tutaj dałam do takich moich, które najczęściej używam. I to mi tutaj stoi po prostu na wierzchu koło ekspresu. Ale bardzo fajny taki prezencik, bardzo mi się spodobał ten pomysł, super to wygląda, naprawdę. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda ogólnie. Nie wiem czemu, nic takiego nadzwyczajnego, <laughs> ale, ale mi się podoba. O, hello w Thermomixie, hello! Moi drodzy, nasza ziemia po basenie wygląda... Yy, nasza ziemia po basenie, nasze miejsce... Luna, nie wypinaj się tu! Nasze miejsce po basenie o, na chwilę obecną wygląda tak, jak wygląda, niestety. A co tu jest?
Pomidor.
Takie czerwone.
Skórka od pomidora.
To czerwone, co tu jest? Ty nie jesteś czerwona!
Skórka pod pomidora, bo była twarda, wysądziłem.
Także tak to wygląda. I tutaj ogólnie chcemy, teraz wam nie nakameruję całego, bo mamy bałagan oczywiście, bo wszystko było ściągane. Ale właśnie tutaj byśmy chcieli to aż tam dociągnąć, yy, moi drodzy. Po prostu wyłożyć. Myśleliśmy o deckingu, ale jednak nie chcę deckingu. Także wyłożyć tutaj taki kawał, żebyśmy mieli e, łącznie tutaj z tym oknem, gdzie teraz chwilowo pranie, jak widać, leży. I tutaj, o, żeby to wszystko było Tak zrobione, ale to się okaże. A teraz chciałabym Wam pokazać, ile jeszcze mamy pomidorów w środku. Niestety już my ich niestety nie zerwiemy. Boże, one jeszcze kwitną!
No ja. No było kwitną tylko stycznia, przecież już było.
No.
Jak co roku, tylko w tym roku są bardzo późne.
Bardzo późno mamy w tym roku. No, o Boże, i to ile jeszcze kwiatów mają!
No.
Trzeba popitalać. No i tak bardzo dużo je popitalałeś, nie?
Tak. Teraz to poobcinam.
Także, no niestety, na pomidory się w tym roku zbytnio nie załapaliśmy.
Nie no, pojedliśmy trochę.
Bo no trochę pojedliśmy, ale wiesz, o matko, ile tam kwiatów naprawdę. No, ale pachnie. O, tam jest, o, tam jest jakiś ładny, widzę, piękny. Tam o, tam o, tam o, tam o, tam o.
Masz.
O, i tutaj, haha.
Co może dzisiaj mizerię zrobimy?
Mizerię. Mnie to tak denerwuje, jak on mówi mizerię z pomidorów. Nie ma mizerii z pomidorów, jest mizeria z ogórków. Denerwuje mnie.
He said it'd be easy. Maybe I should've known. One more drink to swallow it down. I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. Maybe I
Pamiętam, że jak ktoś mi kiedyś mówił, że fajny to jest ekspres, ale właśnie się bardzo to rysuje, tak sobie myślałam, a to co mi to, że się będzie rysowało? I wiecie, jak mnie to denerwuje? <laughs> chyba, chyba jedna z denerwujących rzeczy w tym ekspresie. Właśnie, że to się rysuje, ale no nieważne. Kawa wychodzi cały czas pyszna i to jest tu najważniejsze. O! No, ekspres już umyty, a ja jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że cały czas nie mamy tutaj tej półki, bo wiecie, że ja tutaj chcę mieć taką półkę e, i chcę mieć tutaj oświetlenie, bo jest taki to dosyć ciemny kącik, także chciałabym mieć jakieś oświetlenie mm, na półeczce, ale ogólnie to myślę, że po prostu rzucę taki łańcuch tych małych światełek, bo chce mi się gdzieś kwiatka przechowywać, e, czy w ogóle cokolwiek takiego, wiecie, e, fajnie by to wyglądało. No i takie maleństwo. A, a ten obrazek, no nie wiem, czy Wam pokazywałam, już jakiś czas temu kupiliśmy w H i M-ie. W H i M Home. Bardzo fajny, podoba mi się akurat tutaj w sam raz z naszego takiego kącika kawowego. No i właśnie tutaj trzymam kawki i tutaj też trzymam cukier i herbatki. Tak to wygląda tutaj. A tej doniczki też Wam nie pokazywałam. Ja już ją dosyć dawno temu kupiłam w H, nie w H i M. Um, Boże, na sklep T K Maxowy domowy HomeSense. O, HomeSense. E, przepiękna ona jest. Ogólnie tak się zastanawiałam, czy brać, czy nie brać, bo była dziewięć funtów kosztowała. No niby niedużo na doniczkę, ale e, Radziu mówi, bierzemy, bierzemy, także wzięliśmy. A taka fajna, porządna, ciężka, elegancka. No i jak powiedział, tak robi. Robi sałatkę z pomidorów. Nie wiem, po co tak dużo zawsze Radosław robi. Zamiast zostawić, żeby na drugi dzień zrobić świeże, to on zawsze tak dużo zrobi. Chociaż Radzio na kolację pewnie zje. Także tutaj mamy pomidorki. Tutaj mamy, moi drodzy, fasolkę. Coś jakaś taka, nie wiem, co to, zepsuta?
Nie wiem, co to za fasolka. Czemu to takie ma plamy ta fasolka?
No, bo już trochę leży.
Um, także tutaj będziemy mieli fasolkę i taki będzie obiadek u nas dzisiaj. No i ziemniaczki oczywiście. I jajeczko też? Zobaczymy.
No, zobaczymy.
Tak? Zobaczymy, czy jeszcze czy będzie jajeczko. Jeszcze Wam chciałam pokazać Zoflorę, jaką kupiłam do wycierania. Głównie wiecie co, łazienki, mm, muszli, sedesu i takich rzeczy. W takim zapachu. I tak mi się on strasznie nie podoba. Nie wiem, co to jest, ale śmierdzi przeokrutnie. Um, ale właśnie lubię, zauważyłam, że lubię y, ostatnio takimi, takimi właśnie ściereczkami y, sprzątać toaletę. Super to jest. Bardzo mi się ten pomysł podoba. No i jeszcze Wam chciałam pokazać torebkę, której Wam nie pokazywałam. Taka zwykła z Primarka. Szkoda, że tutaj nie można rączki skrócić, ale jak ją tak robię przez siebie, <laughs> to bardzo fajnie wygląda i taką wzięłam właśnie sobie do Zanzi, dwanaście funtów kosztowała, ale moim zdaniem rewelacyjna, leciutka, wiecie, naprawdę, naprawdę fajnie wygląda. No i taka letnia, moim zdaniem, także taką będę miała torebkę w Zanzi i chyba tylko taką, tak mi się coś wydaje. Ale ja uwielbiam te wieczory już teraz, powiem Wam, to jest takie przyjemne siedzieć w cieplutkim sobie. Wiem, że na zewnątrz nie jest tak fajnie. Świetnie. Ostatnio sobie często włączam jakąś taką muzykę na YouTubie. Tu akurat mam jesienną. Uwielbiam.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.